Stefek Burczymucha. O większego trudno zucha. Jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję. Choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję. Pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty. To są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Lew, cóż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się podróży i znam tego jegomości, co zły tylko kiedy pości. Szakal, wilk? Straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy kto szczeka. Komu zechce, to dam radę. Zaraz na ocean jadę. I nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, a tu jakieś zwierzę. Do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, pędzi jakby chart ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys, krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. Ach, lew może, miał kopyta. Straszne, 3 czy 4 nogi. Paszczę taką, przytem rogi. Gdzież to było? Tam na sianie. Właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała. Patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.